Serdecznie w naszych skromnych progach w Urzędzie Miasta i Gminy. Ja się bardzo cieszę, że w takim gronie i z takiego powodu, że będzie dzisiaj przekazany plac budowy przez pana dyrektora, pana Roberta Marszałka, dla firmy, która wygrała przetarg na modernizację drogi krajowej w mieście Sztum wraz z budową ronda, dla pana Rozmusa, szefa Przedsiębiorstwa Robót Drogowych, który budowy dróg ze Starogardu Gdańskiego, który nie pierwszy raz jest w Sztumie, bo nie pierwszą inwestycję tu będzie realizować, czyli można powiedzieć, że sami starzy oczywiście doświadczeni, sami doświadczeni, znajomi, doświadczeni z tego względu, że od wielu lat realizujemy inwestycje, pan też realizował, także po prostu między nami ta współpraca również bardzo dobrze wyglądała.
Doświadczenie.
Cieszę się, że spotykamy się tutaj w Sztumie, bo w tym roku obchodzimy 600-lecie naszego miasta i muszę powiedzieć, że naprawdę Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, Oddział Gdański, dzięki swoim wieloletnim staraniom piękny prezent dla naszej społeczności przygotował właśnie pozyskanie środków, przeprowadzenie przetargów i rozpoczęcie właśnie tak ważnej dla naszego miasta inwestycji. Mamy tu bardzo dużo doświadczeń, bo pan dyrektor w 98 roku, tak? To w 98, kiedy pierwszy raz w Sztumie był, żeby przedstawiać program poprawy, czy nie piąty.
Nie wiem, czy to nie był piąty, ale nie pamiętam już w tej chwili.
W każdym razie, żeby przedstawić program poprawy bezpieczeństwa na drodze krajowej w mieście Sztum i właśnie ten program jest realizowany. To, że tyle czasu minęło, to nie wynikało z braku zaangażowania, tylko po prostu potrzeby, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, w Polsce się bardzo zmieniły. Autostrady, drogi ekspresowe, inne odcinki dróg krajowych. No, wiemy o tym, że ze względu na swoje obciążenie mają priorytety, natomiast my w kolejce czekaliśmy cierpliwie i się doczekaliśmy. Witam wszystkich tutaj obecnych. Są tutaj panowie i panie, którzy będą pełnić nadzór inwestorski i archeologiczny. Jest pan starosta, pan Wojciech Cymerys, ponieważ ta inwestycja jest dla miasta i dla powiatu bardzo ważna i będzie też zahaczać o drogi powiatowe. Jest pan komendant Komendy Powiatowej Policji, pan Tomasz Czaja, bo no, tu kwestia organizacji ruchu i później ewentualnie egzekwowania tego i wytrzymania cierpliwie tych wszystkich uwag i problemów, które się pojawią, będzie też niesłychanie ważna. Są tutaj państwo z oddziału, z rejonu tczewskiego, pan Kirchenstein razem ze swoim zespołem. W moim imieniu jest tu pan przewodniczący Rady Miejskiej, ale będzie pan Dariusz Komuda na bieżąco bezpośrednio takim kontaktem roboczym. Także To będzie miało takie dwie części. Pierwsza tutaj ta taka powitalna i oficjalna, przekazanie placu budowy, a później też poproszę pana dyrektora i pana również, i pana przewodniczącego, pana starostę, żebyśmy poszli tam piętro niżej, bo wiem, że tutaj media się bardzo interesują tą inwestycją, wielokrotnie o tym pisały, mają wiele pytań, bo też mi tutaj dziennikarze pytali. Na te pytania nie znam odpowiedzi, ale wydaje mi się, że panowie na pewno sobie z tymi pytaniami poradzicie. Także ja witam serdecznie, panie dyrektorze, proszę bardzo, oddaję głos.
Nie tak dawno byłem tutaj, było mi bardzo miło, byłem zaproszony na sesję Rady Miasta i wtedy chyba policzyłem, że to 19 lat temu byłem pierwszy raz, kiedy mówiłem o tym programie, a dzisiaj jest zwieńczenie tych wszystkich przedsięwzięć związanych z przebudową drogi krajowej nr 55 na przejściu przez miasto Sztum. Pierwsze było chyba rondo pod Dębami, potem był jeden odcinek, drugi odcinek, rondo na końcu miasta, potem był wlot od strony Malborka. W zeszłym roku udało nam się kawałek ścieżki rowerowej zrobić od strony Kwidzyna. Powiedziałbym, że dla Sztumu miało też znaczenie zbudowanie mostu przez Wisłę w Kwidzynie. No i dzisiaj mamy to zwieńczenie. Ostatni odcinek około 780 metrów, rondo ze skrzyżowaniem z ulicą Baczyńskiego, rozbudowa tego przekroju na wysokości rynku, aż po rondo z wylotem na Stary Targ, przebudowa chodników, ścieżki rowerowe, uporządkowanie tego całego odcinka. Czyli ten przejście przez miasto Sztum będzie już skończone w sensie przekroju wszystkich elementów infrastruktury technicznej, drogowej, a trzeba pamiętać, że przy okazji tej przebudowy zawsze ta infrastruktura pozostała techniczna, typu kanalizacja, urządzenia telekomunikacyjne, gaz i wszystkie inne rzeczy, które znajdują się w pasie drogowym, a są niezbędne dla funkcjonowania miasta. Nie powiedziałbym, że to tylko nasza determinacja, dlatego że nas obowiązują w dużej mierze pewne procedury, są pewne zasady, które powodują, że inwestycje trafiają do realizacji. I nie chciałbym, żeby to za bardzo landrynkowo brzmiało, ale to jednak osobista determinacja władz miasta, w tym w szczególności pana burmistrza Leszka Tabora, która się wyrażała takim zaufaniem do Generalnej Dyrekcji. To, że miasto współuczestniczyło w przygotowaniu pewnych etapów dokumentacji. To, że pan burmistrz nie wahał rozmawiać się z różnymi politykami, to, że nie wahał się rozmawiać z generalnymi dyrektorami, to nigdy nie przekładało się na jakieś takie decyzje bezpośrednie, Ale budowało pewną atmosferę i ostatecznie prowadziło do tego, że jeżeli było ileś inwestycji w Polsce na podobnym poziomie w zakresie hierarchii w klasyfikacji, co kiedy ma być realizowane, to pewnie tak jak każdy z nas woli przekazać pieniądze tam, gdzie one na pewno będą dobrze wykorzystane, tam, gdzie ta inwestycja przebiegnie bez większych problemów i zakończy się sukcesem. Także ta inwestycja, której dzisiaj podpiszemy zadanie związane z przekazaniem placu budowy, jest właśnie zwieńczeniem tych wszystkich działań, jest takim przykładem, że warto współpracować i że warto długofalowo współpracować. Nie tylko raz coś osiągnąć, jak to nieraz się zdarza, że i to chyba w dzisiejszych czasach dosyć często jest, że ktoś komuś próbuje udowadnić, że jest lepszy, mądrzejszy i potem, nie wiem, za rok, za dwa, trzy ten, który no, musiał ulec, próbuje sobie to odegrać. Tak trochę jak w polityce jest, wygrywa jedno ugrupowanie i kwestionuje wszystko to, co zrobili poprzednicy i potem za 4 czy lub 8 lat wszyscy ci, którzy znowu nastąpią, to kwestionują to, co było do tej pory zrobione. A dużo lepszym rozwiązaniem jest współpraca. I to właśnie taka długofalowa, bo to będzie właśnie 20 lat współpracy. I to, co mówił pan burmistrz, że no Sztum, nie no, Sztum nie jest najważniejszy. Droga 55 przebiegająca przez Sztum nie jest najważniejszym ciągiem drogowym w województwie pomorskim. Nie jest najważniejszym ciągiem w Polsce. Ale jednak udało się te środki przeznaczyć, bo też trzeba pamiętać o tym odcinku od Sztumu do Malborka. W tej chwili trwają bardzo intensywne prace z budową drugiego mostu przy wjeździe do Malborka. To też dla Państwa jest ważna informacja. Ja już nie wiem, czy miałem okazję wspominać. Niedobrą informacją jest to, że dokonaliśmy odkryć archeologicznych na wysokości Urzędu Miasta, przez co zakończenie całej inwestycji opóźni się o blisko pół roku. Natomiast most jest zrobiony w całości. Jeżeli chodzi o wszystkie te elementy krytyczne z punktu widzenia budowy infrastruktury, most jest zbudowany, pozostają tylko prace związane z wykończeniem wszystkich elementów. Jak Państwo jeździcie do Trójmiasta, to widzicie, że i tą drugą jezdnię już widać na dojeździe do mostu. Pozostało tylko to skrzyżowanie z Placem Słowiańskim, gdzie niestety archeolodzy się strasznie guzdrzą, nie ma tutaj przedstawicieli. Ostatnią skórę z nich zedrę, jak nie zintensyfikują działań, dlatego że tam mają zadanie na poziomie 500 000 złotych, a tu mają zadanie na poziomie 50 tysięcy. Także też proszę, będziemy tu bardzo pilnie się przyglądać, żeby te kwestie związane z Pracami archeologicznymi nie wpływała, natomiast skala jest już tak niewielka, że nie powinno mieć to wpływu. Ja zdaję sobie sprawę, że będą poważne ograniczenia w trakcie realizacji tej inwestycji, dlatego że to nie ma alternatywnej drogi, którą można by poprowadzić objazd. Prace będą głównie prowadzone wahadłowo.
Tylko rowery można.
No będzie trzeba namawiać ludzi, żeby chodzili pieszo, jeździli rowerami. Możemy się zastanowić, chociaż to chyba w tym przypadku nie jest dobry pomysł, żeby ludzie jechali przez most w Kwidzynie i w ten sposób wybierali. Ci, którzy myślą o tranzycie, to na pewno tak, ale oni bardzo szybko sami się zorientują, zwłaszcza ci, którzy poruszają się samochodami ciężarowymi. Natomiast ci, którzy jeżdżą samochodami osobowymi i dostawczymi, to muszą sami sobie ocenić, czy lepiej będzie przeciskać się przez Sztum, a potem przez Malbork, czy wybrać most w Kwidzynie, nadłożyć drogi i pojechać drogą 91 lub autostradą. Chociaż w ostatnich dniach autostradą też nie jest to tak krótka podróż. Autostrada w piątek zaliczyła rekord. Jeżeli chodzi o wielkość natężenia ruchu, chyba przekroczyli łącznie 90 tysięcy na tym, mówię o tym odcinku koncesjonowanym. A my na naszej sieci zaliczyliśmy rekord na obwodnicy Trójmiasta. Przekroczyliśmy barierę 100 tysięcy pojazdów na obwodnicy trójmiejskiej w ciągu doby. 100 820 pojazdów przejechało przez obwodnicę. No, dużo długo stało też, to trzeba brać pod uwagę. Tyle z mojej strony, jeżeli będą jakieś pytania, to służę.
Tak. Czy ewentualnie później w tej drugiej części tak poproszę, bo rozumiem, że tutaj tak jak pan dyrektor Markowski, który jest nieobecny, bo wszyscy nie mogą zresztą <laughs> przyjechać, że tu będzie podpisywany protokół przekazania placu budowy, więc także proszę się tu czuć jak u siebie, jak w domu. Tu dla Państwa te pomieszczenia są do dyspozycji, chyba że Pan Prezes chciałby również.
Dokumenty są przygotowane. Pan prezes myślę, że mógłby porozmawiać.
Powiedzieć dwa słowa.
Proszę bardzo, zapraszam.
Ja również bardzo się cieszę,
Niech Pan wejdzie, panie Patryku. Pan Patryk Szuchny był autorem, że tak powiem, nowelizowanej dokumentacji na rondo.
Przepraszam za spóźnienie. Cieszę się bardzo, że udało nam się wygrać w ogóle jakiś przetarg, bo jak nie wiem, pewno obserwatorzy wiedzą, jest bardzo duża konkurencja w tej chwili wśród przedsiębiorstw drogowych. A tym bardziej dodatkowo, że udało nam się to tutaj wygrać, dlatego że mamy już jakby pewną tradycję bycia na tym terenie. Mówimy tutaj oczywiście o tych dawnych realizacjach na terenie miasta, ale i również nie tak dawno byliśmy realizatorami na drogach wojewódzkich modernizacji tych dróg na Powiślu, tam było około 30 km tego.
No i tak jak tutaj poprzednio, tak samo tam, bardzo sobie cenimy współpracę z lokalnymi mieszkańcami, władzami, które bardzo dużo pomagały takim przedsiębiorstwom jak nasze w realizacji, po prostu rozumiejąc to, że to są utrudnienia chwilowe, bo w końcu w życiu tych społeczności to są chwile, realizacja tam powiedzmy w pół roku czy rok jakiejś budowy. Dlatego również jak do tej pory tu w mieście będziemy chcieli też bardzo liczyć na tą współpracę. Kierownikiem tej inwestycji z naszego ramienia jest pan Zbyszek Michalak, doświadczony nasz długoletni pracownik. Kierownikiem robót najprawdopodobniej, no raczej nie najprawdopodobniej, tylko będzie pan Ryszard Waśniewski, który właśnie wykonywał dotychczas te roboty wcześniejsze, także zna tutejszą ludność, wie gdzie, do kogo się zwrócić i tak dalej. Jesteśmy na etapie uzgodnień organizacji ruchu, w zasadzie mamy to już przygotowane w pewnych koncepcjach. Niemniej jednak chcemy dotrzeć bezpośrednio do wszystkich tych, którzy korzystają z tych dróg, bo te utrudnienia będą wymagały właśnie uzgodnień z tymi miejscowymi, no, czy sklepami, czy marketami, czy co tam jeszcze, czy instytucjami. Będziemy też chcieli korzystać z pomocy policji, bo wiemy z doświadczenia, że nie zawsze te wszystkie znaki i uzgodnienia są potem przestrzegane przez użytkowników. Także jeszcze raz dziękuję, że udało nam się zrealizować i liczę, że ta współpraca i postaramy się w możliwie szybkim tempie tą robotę zrobić. Co prawda termin jest przyszły rok. My zakładamy maksymalną zaangażowanie, żeby jak najwięcej w tym roku zrobić. Głównym problemem to są te wszystkie podziemne urządzenia, które wymagają przebudowy, zwłaszcza rozwodnienie. No i nie chcielibyśmy na zimę, żeby tutaj pozostały jakieś większe problemy, ale tak jak mówię, to wszystko zależy od tego, co tam nam wyjdzie. Tutaj mogą się zdarzyć też historyczne sprawy, a przybliżamy się tam na dole do starych terenów, więc niewykluczone, oby odpukać, nie nam się czegoś takiego nie przydarzyło. Także dzięki, cieszę się bardzo, że udało się nam zrealizować.
Proszę bardzo.
Ja reprezentuję zespół inspektorów nadzoru, którzy tutaj przyjechali ze mną. Jestem dyrektorem Rejonowego Zarządu Inwestycji. Już tak mówiąc historycznie przyjechaliśmy troszkę szybciej, licząc się z tym, że w Malborku ostatnio czekaliśmy 50 minut, jechaliśmy 4 kilometry, ale skorzystaliśmy z tego czasu i pojechaliśmy na zamek.
Tutaj u Państwa, ponieważ Człuchów słynie z zamku, który już jest po dużym remoncie. I chciałam w imieniu naszego zespołu powiedzieć, że będziemy tu się podejmiemy takie starania, żeby Państwa zadowolić naszym nadzorem. Co prawda nie spodziewałam się takiego tutaj przekazywania placu w takim dużym składzie osobowym, także mam jedną kostkę Człuchowa. To jest moje autorstwo, jak byłam radną i chcę to przekazać dla pana burmistrza, bo wiem, że macie problemy z zamkiem, ale to jest zamek i nasza historia sztuki.
To mam w kości grać, tak?
Także gratulujemy tej inwestycji, no i będziemy starali się, żebyście Państwo byli z naszego nadzoru zadowoleni.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za tą kostkę. Będziemy grać w kości, to może <laughs> kapitał zgromadzimy na ten zamek. Szanowni Państwo, pójdziemy teraz tam, prawda, na dół, tutaj będziecie mogli Państwo tutaj swoją pracę wykonać. Natomiast tutaj deklaruję, że jeżeli będziecie chcieli organizować większe spotkania, to urząd jest do Waszej dyspozycji. Tylko tu uzgadniać z Panią sekretarz i moim sekretariatem termin, żeby po prostu też, żebyście mieli dobre warunki do pracy, w większym gronie spotkania, tam gdzie trzeba dokumentację wyłożyć, jakieś inne, to tutaj urząd jest do Waszej dyspozycji, żebyście o tym wiedzieli, tak? Proszę bardzo.
Ja tylko jedno zdanie chciałem powiedzieć, bo niedawno byliśmy z kolegą burmistrzem w Niemczech.
Jeden starosta.
Dla sugestia to mnie śmiało, że tam starosta sztumski powiedział sugestię. Duży napis. Budujemy dla was. I wtedy ta uciążliwość będzie złagodzona właśnie.
Inaczej odbierane.
Ja pytanie, czy mamy gotowe protokoły?
Już drukujemy, dyrektor podpisze.
Pozwolę, że jeszcze podpiszemy dodatkowo, gdyby Państwo chcieli nagrać sam akt złożenia podpisu na protokołach.
Proszę bardzo, Państwo usiądźcie, podpisać. Kierownik, tak?
Jak to jest?
Zaraz zobaczymy.
Znaczy ja tutaj nie wiem.
Nie, to zaraz zobaczymy.
Na pewno pan wszystko wiedzą.
Jeszcze czynności jest.
Droga potrzebuje dużej szaty.